Dawno temu byłam mała, to jaki byłam dziwnie się ubrałam, ale wszystko naprawdę pamiętam. Takie, czekaj. Czekaj, to usuwamy wszystko. Dobra, czekaj, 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 dobra, dobra, czekaj. Dobra, ja tutaj sobie poszukam. Nie, to u góry gdzieś na dole. Tutaj. Dobra, ubranko. Ubranko, ubranki, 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 wszystko pamiętam. Mm, gdzieś tutaj było. Dobra, ja jestem Itzz_Arbuzik. Jeśli możesz dodać na mnie znajomego, to zaraz podam ci nick. Czekaj, czekaj, kurde, ja szukam sobie. O, dobra, tutaj jest zero. Noga, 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 coś ubrałam, coś takiego dziwnego. A jeszcze włosy zapomniałam, dobra. Jakie dużo tu. Czekajcie, czekajcie, czekaj, czekaj, czekaj. Czekajcie, ja piszę się jakiegoś coś. Dobra. A ja sobie piszę nick, to zobaczysz na tym filmie opis. Przez opis, przez na opis. Taki temat, coś takiego. Dobra, coś tam. Czekaj, od początku. Aj! Czekaj. Uuu, widzieliście to? Wow. Takie nosiłam, ale coś podobnego miałam, ale takie nie ubieram, ale takie teraz w takim roku to tak ubieram tylko takie. Kinia Tymoszuk. Hi, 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 hi. Jeszcze sobie jakiś strój kinia. Oj. Strój Kinia Tymoszuk. Oj, no wise. No i nie widziałam takie ładne. I takie kurtka Kini Tymoszuk. I takie ubranki. Kinia Tymoszuk, hehe. Więc dziękujemy za oglądanie i nie zapomnijcie o suba i lajka i piszcie komentarze, czy podoba się ten ubrany Kinia Tymoszuk. Nick jest w opisie. Bye!